Siema, siema, witajcie. Dzisiaj gramy z chłopakami w Phasmophobia. Dzisiaj gramy z Natanem i z Kacprem. Powiedzcie dzień dobry.
Siema, siema.
Siemaneczko.
I no, dzisiaj łapiemy duchy. E, dobra, biorę Spirit Boxa i temperaturę.
Dzisiaj jazda.
<laughs> Tak.
<laughs> Dzisiaj jazda. <laughs>
Oj. Zobaczymy, co dziś co będzie w tym odcinku. Coś będzie. Dobra, ja idę na górę.
No jak? Scooby-Doo.
No. Szukaj korków.
<laughs>
A właśnie.
W, na poddaszu powinno być.
Mm.
Albo tutaj u nas w garażu.
Nie no, w garażu jest na dole, tyle co wiem. Na tej mapie.
Zależy. Ale to się zmienia, wiesz o tym? Piątka I M F koło mnie.
Gdzie?
Już?
Tak.
No, dzień dobry. O, dowody.
U mnie tutaj. Dobra, mam pokój.
Piątka.
Na dole?
Tak.
No, to korków już, już nie trzeba włączać.
O kurwa, ewentuję, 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 ewentuję.
Już? A, sol nie wziąłem. Skip.
Jak się wchodzi na lewo, na prawo, gdzie wy jesteście?
W kuchni.
W kuchni. A tu.
Włączyłem korki. Włącz światło.
Już włączam. Jest.
No, tutaj, tutaj.
czternaście stopni w kuchni. Tutaj w łazience.
Tutaj będzie, no.
Szybko, szybko, szybko.
No.
dziewięć stopni, no. Czekaj.
Czy też czasami pokazuję od razu.
Jest coś. Gada.
O.
Szybka giereczka będzie.
Eee, Spirit Box.
Dobra, popatrzę, na sól nie wejdzie.
Ultrafiolet na pewno nie będzie.
Dobra, to
Okej.
zostawiam.
Idę z kamerą.
osiem stopni.
Krucyfiks coś wziął?
dziewięć stopni, nie. Ja idę zaraz.
I widmo ducha też, też, też nie może być. Eee, czekaj.
Nic.
Dobra, idę po itemy.
Właśnie. Co?
Książka, wiesz, jak książki nie będzie, to najczęściej jak wykurwi tam książkę, nie?
Ultrafiolet nie będzie. Patrzałem.
Spirit box może być? E, nie, nie.
Biorę krucyfiks i...
Docy, docy są, docy.
Oj, kurwa.
No i mamy Wraitha.
<laughs>
Już tak szybko?
Tak, biegał po soli,
Widmo.
To jest widmo, nie?
a śladów zostawił.
Widmo. Jeszcze nigdy tak szybko rundy nie ugrałem, nie? <laughs>
Znaczy, od razu bym wiedział, gdybyście powiedzieli, że przebiegł po soli, nie?
Zrób zdjęcie ducha, odbędź ducha, który kogoś goni używając kadzidła, wykryj dźwięk paraboliczny. Hmm.
Bo jak przebiegnie przez sól, nie? Jedyny duch, jaki przebiegnie prze, prze, przez sól i nie zostawia śladów, w ogóle sól jest nienaruszona, to jest Wraith, nie?
Więc jak będzie biegał po soli, a nie będzie zostawiał śladów w górę,
No.
to wtedy to znaczy, nie?
To może jakaś cięższa mapa.
Zaraz, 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 zróbmy wszystkie te obiektywy.
Dobra, ja mam kamerę w razie W.
Zdjęcie, para, zdjęcie parabolik, chasing.
Ja biorę aparat, ja fotografer jestem.
Ty, właśnie przebieg tam. Był właśnie na docach, to widać.
Mm, weź, weź kadzidło. No to trzeba sprowokować dla Hunta.
Ja mogę wziąć, ja mogę wziąć kadzidło.
Ja aparat zbiorę.
Kadzidło to jest... Nie, to jest...
Fotograf.
Nie, to jest kadzidło, nie? To, to, to jest. To, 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 to.
To nie. Tak, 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 to trzymasz więcej. No. Tylko zapalniczkę musisz mieć jeszcze.
Kurczę, tak. Aha. To musisz wziąć, bo ja nie mam slota.
No to nie zapalisz kadzidła inaczej.
Co tam pierdolisz? Ja nie rozpalę.
No nie zapalisz, bo od
<laughs>
Dobra, to kamerę, to, to kamerę zostawiam.
zębów.
Ma ktoś z was kamerę?
Ja mam, ja mam aparat, ja mam aparat.
No to zostaw aparat.
A mu nie robiłem, no nie, bo nie miałem.
Eee. Dobra. I jak będzie mnie gonił, to mam spierdalać i...
O, piątka.
No bo mamy w piątkę mówił. W kuchni naleśniki robi.
Ale nie przeszedł przez sól.
Talk to us. No bo mówię ci, że wrat nie zostawia śladów.
Aha.
On będzie tu... Słyszysz? Biega tu. No i kurwa, sensor by się przydał. Może. Idź ktoś po sensor. Ten ruchu.
No ja idę.
Ja...
Macie tutaj ognia w razie W.
Nie jest krucyfiks, no spokojnie.
No w razie W, nie?
Dobra, parabo parabolik jest zrobiony. Robić już.
Sensor y, ruchu to jest, to jest ta kulka, nie? Co się kładzie na podłogę.
Kamerka, no.
No tak, taka kamerka, no.
Dobra.
O, widzisz, rzuca?
Gdzie?
Um, nie jest.
No, papierem rzucił w ciebie.
Jak gram, to jest u mnie tak ciemno, że mnie prawie nie widać. Kamerę.
To weź rozjaśnij sobie, przecież gammę może rozjaśnić.
Znaczy nie, w grze, jak ten, jak nagrywam.
To gammę rozjaśnij na O B S-ie i tyle. Na scenie.
Zaraz. Zaraz.
Gdzie ona jest?
Masz to.
No i teraz będzie wiadomo, nie? Przebiegnie, a nie będzie soli? No to wtedy wiadomo, że jest right. No i przebieg.
Hm. Essa.
Kamera, kamera się trzęsie.
Tylko czy to na pewno docy? Nie daje z ręki uciąć.
No, no widziałem też jak coś, jakbyśmy w wywanie.
No ręki sobie nie daje uciąć, mógłby to być nie?
O jest,
O, był, był,
I wiesz.
są, są.
był. No są, są. Przeszedł.
No. To to write musi być. Dobra, i co musimy zrobić?
Ale zanim ona się pokaże tutaj, to wiesz.
Pięć. Dobrze, jakby Sanity nam spadło. No.
No jest fotka.
Zgaście latarki chwilę. Nie postójmy chwilę w ciemności.
A jak ja, a jak ja rozpalam ten, ten, te kadzidło?
Sanity obniży.
Elkę muszę kliknąć chyba, nie?
No, naciskasz prawo.
Prawą.
Ty jesteś kobietą w tej grze, chłopie. Ale ty masz czerwone oczy, jakbyś kilo zioła zjarał.
<laughs>
Pamiętaj, pamiętaj, że kadzidło nie stopuje hunta, tylko zatrzymuje ducha na chwilę, nie?
Mm.
God damn.
Jak będziemy, to, to nie będę miał gdzie uciekać, w sumie, no, teoretycznie.
Dlatego kadzidło musisz odpalić, bo on wtedy stanie na chwilę w miejscu.
Temperaturka. Do tego dwa stopnie.
Wiesz co, ja też bym poszedł po kadzidło. Na dwa kadzidła byśmy szukali.
No.
Idę szybko. Mam nadzieję, że nie shuntuję.
No to idź. Miejmy nadzieję.
Jak nie, to starajcie się uciec za wszelką cenę.
Wiadomo, więcej punkcików, nie?
Odbierz, odbierz.
W kiblu? Gdzie?
<laughs> Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Się to rusza, robi.
Jak shuntuję, to nie panikujcie, nie? Najlepiej to patrzeć na niego.
No luz.
Jeśli pamiętasz mapę na pamięć...
A korki, korki wypierdzielił.
Jeśli znasz pamię... kurwa, pamięć na mapę. Mapę na pamięć, to najlepiej zapierdalaj tyłem. I się patrz na niego. Wtedy nie zgubisz go z wzroku, nie?
No weź, weź zahuntuj.
O masz. Spokój, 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 odpal, no, odpal. Ja się wokół stołu będę kręcił z nim. Jeśli pobiegnie za mną.
No G G.
Kurwa, no czemu ty stałeś tam w miejscu? Coś ty myślał, że kurwa znikniesz?
<laughs> Ale daliśmy, ale,
Nie, <laughs> ja się schowałem. Mnie znalazł.
Tak, kurwa.
ale, ale chyba zrobiliśmy. Gdzie to mogę zobaczyć?
Ale ty chyba nie wiesz, że kurwa, że jak oczy zamkniesz, to nie znaczy, że znikasz.
<laughs>
Ale chłopie, ja za szafką tu byłem.
Kurwa, jeszcze zdjęcie trzeba zrobić.
On mnie, chłopie, za-, znalazł mnie.
Nie mam slota.
No, a kadzidło już zrobiliśmy.
Dobra, wyjdź stąd najlepiej.
Spróbujesz mu zdjęcie przypierdolić?
No dawaj.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, tu masz aparat, tylko weź szybko i wychodzimy stąd.
Gdzie on? Gdzie ten aparat?
No tutaj.
No E. Kurwa. Nie, latarki nie mogę oddać. Masz zapalniczkę?
Jest tu aparat?
No, jest.
Nie, to latarka.
Nie no jest, bo miałem. Pod latarką.
Klikam, spamię E. Nic nie chce iść. Mam, mam, mam.
Jest tam, no. Widzę, dobra. I chodź do kuchni. Stań se, stań se najlepiej, nie wiem, w drzwiach, ja spróbuję zgodzić na siebie, tutaj w drzwiach, tu. Tu. Jak będzie wychodził stąd, to pierdolę mu zdjęcie. Spróbuję, nie?
Ja to czuję, że on zmieni pokój, nie?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Znaczy ja będę wokół stołu biegał, nie?
Dobra.
Więc jak napier... napierdalaj zdjęcia, nie? Jak, jak wyjdzie.
No.
Będziesz go widział, napierdalaj zdjęcia, uciekaj.
Nagrywaj.
O masz, gdzie? Jaka kadzidło spala najwyżej. Wyszedł, wyszedł, wyszedł. I napierdalaj, uciekaj. Spaliłem kadzidło. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Mam, mam zdjęcie.
Uciekaj, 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 uciekaj. Ale szpaki, szybko łapie cię, łapie cię. Pa, pa.
Pałę jebie.
Już chyba po mnie.
Nie. Z...
Złapie mnie.
Nie mam sanity, nie mam sanity, kurwa, nie mam tego. Aj chuj. Aaaa.
Dobra, mam. O, i, i hunt.
Kurwa, ograł mnie jak borowika, nie?
I hunt, i hunt jest.
Ograł mnie jak borowika.
I hunt. Ale, ale zrobiłem mu zdjęcie.
Da, już koniec.
A. Ta zaliczyło, dobra.
Dobra.
To najwięcej siana dostaniesz, chuj tam, podjeżdżaj. Kurwa, dałem się ograć.
Jadymy.
No cóż, czasami tak bywa.
Skró skrócił mnie jebany cwer.
<laughs>
<laughs>
No, bo przez chwilę zgas zgasła mi za mocno latarka i nie zobaczyłem, w którą stronę idzie, nie?
Ale chociaż jesteś, jak można to uznać, yy, bohaterem tego odcinku.
Całej gry.
dwieście golda, nieźle.
Razy trzy. No kości jeszcze dziś było. Latarka, a.
No. Zawsze się respi gdzieś kość. No dawaj, ready.
No nie mogę, czekaj. Nie mogę kliknąć dalej, bo mi pomin, a dalej gotowość. A, ta mapka.
To dobry domek jest, ja lubię, tylko że tam się chujowo właśnie ucieka. A po szafkach musisz spierdalać, bo tam jest ciężko się zakręcić wokół czegoś. Ty, Maniek, dawaj, kurwa.
Już, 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 tylko sobie biorę taką białą tą jako ten, żeby było mi widać.
A nie, to już się kameruje.
Taki tak.
Ty, pokazujesz, że on ma kurwa szesnasty level, chłopie.
Jak?
szesnaście gwiazdek. Weź czekaj, stań, stań chwilę. Ty nie masz kurwa tego. Pa, pa na jego bark. Weź wstań na chwilę.
A no.
Pa, że szesnaście ma.
A pokaż, to jest tu? Na parku?
Może ten skin ma tyle.
Skin.
Nie, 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 nie.
Znaczy, na tym skinie pokazuje.
Nie, no, no, skin nie może pokazywać, nie wiem.
Battle, y, Battle Pass skin dziesięć. Poziom sto.
Premium.
Co ma kurwa trzydziesty level?
<laughs> Nie wiem.
A nie, ty też masz, ty też masz.
Ja mam...
Ta? A ile mam gwiazdek?
No, ty masz, weź stój. Ty masz dwa. Nie, jeden.
Gdzie ty to widzisz?
Dziwne.
Gdzie ty to widzisz?
Jeden. Nie? No bo to jest każdy reset, kurwa, szesnaście, czyli on by, po...
No, jeden.
by musiał mieć sto sześć...
A co na, na, na dłoni widać to, czy co?
To około tysiąc leveli, kurwa, by musiał mieć.
Ja idę na górę sprawdzać temperaturę.
Chuj wie, jak światło zapalone. Zapalaj światło. Tylko nie, nie wszędzie, nie? Wtedy korę wyjebie. Ty?
Mhm.
Ty kaloryfery nie trzeba włączyć najpierw?
Nie. Jakiego kaloryfera, co ty?
Znaczy prąd, nie?
Szedłeś duch, ducha szukać, czy kurwa grzać mieszkanie?
<laughs> No zimno pewnie jest.
Jak zimno, to by się przydało.
No dziewięć stopni to mało. Mi, mi to by byłoby zimno już. dziewięć stopni.
No way. Ja mu zimno by było. <laughs>
<laughs>
Uff.
To weź.
Ale buciki czerwone, fajne. Uwielbiam, kiedy ciocia przyjeżdża.
Ej, ej, kurwa, pachną, aromat zostawiają.
On to lubi
Szlachet.
Serowe.
zapach, zapach Cheetosów.
Cheetosy.
No właśnie powiedzieć Cheetosy.
To,
A w piwnicy coś?
A czemu te drzwi zamknięte są? Aha.
O, trzy stopnie w piwnicy. trzy stopnie.
to piwnica.
Tutaj. cztery stopnie.
Piwnica bez dwóch zdań. Powiem.
No jest, tutaj cztery stopnie. dwa stopnie są.
Bo się kunia boję.
trzy. Witcher Bread bym sobie chciał pograć. Zobaczymy, czy gada. Jesteś przyjaźny? Nie. Where are you?
Dobra, aparacik leży, idę po itemy.
Ile masz lat? Nie.
Zapal światło w piwnicy.
Jeden stopień. Coś tu się chyba... O, hunt.
Już już?
Na pewno nie hunt, na pewno nie hunt.
Jest hunt.
Nie, eventa dostałeś.
A, event.
Nie, nie, drzwi nie zamknął.
No mówię, że eventa dostał, panikuje.
Jaj, jaj.
Krucyfiks mu zostawiłeś się?
Tak.
No to jak hunt, kurwa.
No faktycznie. Ty. <laughs>
Kurwa, my żeśmy cię ograli, chłopie, zabezpieczyli. Byś się nam nie wyjebał przypadkiem.
Są jakieś dowody aktualnie? Jeszcze nic, nie?
Nie.
Nie, jeszcze nie.
Mam coś wziąć z Venu?
Ych, na razie nie.
Docy są?
Nie wiadomo. Chyba nie.
To wezmę docy.
To znaczy docy są, same są, fizycznie są. Myślałem, że pytasz o evidence.
Lelelelelele.
Ile tutaj I M F K daje?
Trójka, trójka, trójka.
Kamerkę też macie, nie widzę.
A i jaki event zajebisty typa.
Na dziewiątce jest.
Tu na korytarzu stoi, na korytarzu stała.
Sól, też macie kru- krucyfiks jeszcze jeden wezmę na pamiątkę.
Event, event, event. Teraz stoi. Kurwa, zdjęcie bardzo, zajebiście, zajebiście.
Nie, hunt. Hunt jest, hunt, hunt jest.
Nie jest hunt.
Aha.
Przestań mnie kłamać.
<laughs>
No bo kurwa, ja chyba za długo w tą grę gram.
Ty, ty jesteś profesjonalista.
Ty.
Nawet street fotograf.
I M F K? Aha, bo to jest raz dwa.
<laughs> Street fotograf.
Piątka, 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 piątka.
Piątka?
Tak.
Eee, la, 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 do wody.
Cholerka. Piękka piątka.
Eee,
Are you here? Give us a sign. How old are you?
Ty, to był, nie.
How old are you? How old are you?
temperatura.
Nie, chyba odpowiada. Ej, ej, weź ultrafiolet, ultrafiolet, ultrafiolet.
Minus, minus, minusy, minusy, minusy.
Ultrafiolet.
Minusy.
Kurwa, hunt. Huntuje, huntuje.
Kurwa.
Kto odeszedł?
Ble.
Huntowała.
Zajebałem.
Minusy są.
No to kurwa wszystko mamy.
Minusowe są?
Dżin, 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 dżin.
Aha.
Jak będzie za tą bieg, to świecę na niego latarką. Będzie wolniejszy.
A, ale są? Są ślady? Ufogi?
Tak.
No, ufałka była.
Było, było, no.
No czy
Pałeczka, pałeczka.
Sanity spadło szybko.
Ale dwa krucyfiksy były.
Ty, czekaj. Ja zrobię ostatni obiektyw.
Musisz jeden przełożyć.
Oczyść obszar wysoko kadzidła.
Nie załapał.
No cóż. Robimy. Mm, zdjęcie ducha jest? Nie, nie trzeba.
Dum, dum, dum.
Czemu ja to wziąłem?
Dum.
Tak o potrzebuję. Nie wiem, czy to dobre, żeby wchodził, no ale dobra.
Idę z tobą.
Próbujemy.
Tu się, tu się nie, nie da się schować.
Dobra, zaliczyło.
Już?
Tam trzeba było tylko oczyścić ten obszar ducha, nie? Kadzi.
Aha, pomieszczenie raczej, nie?
Mhm.
Po prostu. No i gicie. No i spierdzielamy, Kacper znowu się wypierdzieli.
No, przez was.
Ten co osiem
Odcinek.
Mm, mm, mm. Nie dadzą zarobić. Nie dadzą.
No i znowu mam osiem tysięcy, kurwa, dało mi tysiąc. Nie wiem, pojebane to jest.
A co, siana, siana.
Co mam niedosyt na to, na tą mapę?
Siana nie dostajesz, czy co?
Sarasa.
No i cały czas siana nie dostaję, nie wiem, o co chodzi.
Nie wiem, w sumie, szczerze.
Może za boosting, jak to się mówi.
No co tu? Kurwa, nie ma czegoś takiego.
Cheater jest, dlatego.
<laughs> Cheater. A są ogólnie w tej grze cheaty?
Co, co?
I co widzisz?
Pokazać ci ducha, pokój, kurwa, jaki duch, gdzie jest kość, e, opętany item, czy jest.
A w każdym tym jest, jest jakiś opętany item?
Daje ci na przykład, cheaty dają ci na przykład e, tą skończoną
Tarotki są, halo.
O, karty są tutaj.
sanity, nie?
Na stole.
Dobra, to nie teraz.
No to na dzień dobry, bo
Dobra, światło włączam.
czternaście stopni, trzynaście stopni, garaż trzynaście, no koło auta.
Włączę, włączę. Fajne stanowisko w ogóle.
dwanaście.
Trzy monitorki, fajne biureczko. Cyk, cyk. Fajne stanowisko, co?
A, a, fajne, fajne. Mógłbym grać tutaj sobie.
Ja też mogę.
Łej, tu nie wiedziałem, że tak działa.
Tak, włączyć komputer możesz. Nie wiedziałeś, nie?
Nie no, wiedziałem, wiedziałem.
Ja nawet nie...
<laughs>
Ja, ja tylko słyszałem, że klawiaturę, nie?
Wiedział. Wiedział, wiedział. Niby.
Włączę korki. A nie, nie ma korku, kurwa, w piwnicy, w garażu.
Włączone już.
czternaście.
Włączone, koreczki, włączone.
Trójka, u mnie.
dziesięć stopni. jedenaście.
Ach, ta piwnica.
Gada.
Gada.
Niepotrzebnie sobie zostawiłem włączony Spirit Box. Dobra, ja idę po docy.
A, trzymaj.
Idę po docy i ufałkę.
Ja wezmę kamerę i sól.
Ja idę spać.
Hmm.
Okej.
No ja żartuję. Ja taroty sobie potwieram.
Uno problemo, uno problemo.
Hazardos.
Hazardos Españolos.
Keine problem.
Hazardos Españolos.
Ale czerwone niebo.
A panowie? Pobieracie,
A nie, sól miałem wziąć. Weź ktoś docy, docy weź ktoś.
wspieracie hazarda. Gdzie to jebłeś? Termometr zostawię.
Pałeczka i, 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 i.
Czekaj, chciałem docy i... No dobra, ufałkę to masz, dobra.
Krucyfiks na pewno by się przydał. Czy nie ma?
Jest jeden.
A, dobra. E, tak jest, to jest okej.
Okej.
Jesteś, jesteś cool.
<laughs> Okay. Jesteś cool.
Jesteś cool.
Cool.
Kamerkę ustawię kątem. Napisał w książce.
Pismo.
O.
Co napisał?
Przeczytaj.
Eee, czy to jest wpis ducha? Lepiej.
Czytaj, czytaj, kurwa. Ja tu widzę, że tu chłopie ten. Lebian, kurwa, chłopie teraz śpi.
No, wyczytał skarb.
Pierdolę, ale wyczytałem, co?
Co to są za znaki dziwne?
Kurwa, sześć sześć sześć.
A weź na
Kurwa.
sześć stopni.
Kurde.
I gadał, tak? Spirit Box.
Tak.
No.
No, no to trzeba co, uchwałkę jakoś czekać.
Ja mam pałeczkę.
Okay.
Rzucił młotkiem. Ty, to ja idę po karty.
To sprawdźcie ten, kulki mocy.
A się...
O, pałka jest.
Idę do wana, to zobaczę. No to już możesz wracać. Poltergeist.
Jej.
Może karciochy, co?
No właśnie, to kusi, kusi, kusi.
I zdjęcia, syrek.
Zapraszam, zapraszam.
A ty masz...
Ale chodzi, ale chodzi.
Zapraszam, zapraszam na rozgr- rozgrywkę, kurwa.
Idę, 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 idę.
Pobawimy się w hazard.
A masz... A kamery nie mamy, żeby sprawdzić. Czy jest tam?
Chuj ta kamera.
No, żeby docy sprawdzić. Nie docy, tylko tę.
Trzy.
Te, te.
No przecież mamy wszystkie.
Gdzieś, gdzie się chowamy?
Co?
Mamy wszystkie. Ultrafiolet był, Ghostwriting i Spirit Box.
A, Ultrafiolet nie słyszałem. Poltergeist.
To... Ale weź tego. Ty, drugi, E. E, Rudy, Rudy, Rudy.
Gdzie ty jesteś? A wy...
A on nas to nie widzi, ty zdjęcie ci robię, ja pierdolę.
Pamiątkę mi robisz? <laughs>
Zdjęcie ci robię, kurwa, dobra, ty.
Ja nie jestem rudy. Dobra. Każdy po jednej.
Nie wiem, tutaj chodźcie za regał, żebyś się nie skapnął.
Dobra. Dobra, ja pierwszy. Koło fortuny, tylko że na czerwono się świeciło.
Dobra. A czekajcie, ja zrobię zdjęcie tych kart, że tu hazard nielegalny.
Dobra.
Okej. A ja komenda na telefonie?
E, słońce.
A nagrałem wszystko moją kamerką.
The sun.
Pierdolę.
A co, a co, a co daje te, te słońce niby?
Uuu, The Moon, elo. Proszę bardzo.
Chyba nie wiem, czy demon to dobre.
Nie.
The Tower.
The Wheel of Fortune.
Ty, idzie chyba.
I ty? Gdzie te karty leżą? Tutaj. Śmierć.
Chyba idzie. Idzie!
Uuu, la la.
Nie.
Idzie. Idzie, idzie, idzie.
Światło zgaś.
Gaś latarkę, nie ruszaj się. No, gaś latarkę. Ale jajca, nikt się nie odzywa. Pewnie, że siedziałem na Discordzie.
Bez jaj.
<laughs> A bez hitu. <laughs> Beka z was.
A, a, a.
A mam was.
Ja się te.
Nie oddychacie nawet.
Ten.
Jeszcze nie.
Panik się nie rusza.
Telefon mi się rozładował. Pierwszy raz kupię telefon.
Nadal. Co ona tak długo huntuje?
O.
Czy długo? Co ty? To nie jest długo.
Szuk, szuka ciebie.
Szukaj, szukaj.
Pa.
Szukaj.
Chodzi mi łapie za gardło.
Idzie. No i chuj.
Ale rozrzuca. Poltergeist jak chuj, nie? I to, i to jest poltergeist, nie?
Dobra.
Rozpierdala wszystko, wszystko obok czego przejdzie, nie? Co tylko da się strącić, to on strąci. Dobra, dawaj karty jeszcze.
To co?
Teraz ja, teraz ja.
O, ile leży. Zamykam te drzwi.
Demon.
Rzucaj tutaj. Co się wypinasz przede mną?
Synek. Synek, łap.
No to za gru...
No, no masz.
Te... Te hermit.
Uuu, grubo, grubo. The Hanged Man. Wiszę elo.
Teraz ja, teraz ja.
Aha.
O.
Dead.
Idzie, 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 idzie.
No i dobra.
Oddych, oddychajcie, spokojnie.
Nie, no, luz, luz.
Nie, nie udawajcie sztywnego żadnego.
Halo, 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 zapraszam tu, zapraszam tu, zapraszam tu. Kurwa idzie.
To przyprowadził, pa, łapie cię, za szyję, za szyję cię łapie.
Nie. Nie ruszaj się, to nie zginiemy.
Nie no, ruszać się można chyba.
Nie. Jak się ruszysz, to się kurwimy.
Ty, a te, a te karty się kiedyś kończą?
No.
Tak.
I co wtedy?
No i nic.
Do domu.
Co? Wiadomo.
Wypłata.
Na dół zeszła. Nic. Hancie. Dobra, dawaj teraz. Nie, jeszcze nie po hancie. Kurwa, huntuję jeszcze.
Długo.
Już.
Już.
Dawaj karty.
Kto je ma?
Karty Sim dawaj, kurwa.
Nie ma chyba kart.
Jak kurwa nie ma?
No ja nie mam kart.
No to ostatnią chyba wziąłeś.
Nie, to koniec zabawy.
Dobra, wziął, kurwa, oszukał, chuj jebany i dwie tylko wziąłem.
Do domu. Ja robię zdjęcia tych rzeczy, co robił tutaj. To jest nie do rzeczy. Się w pale nie mieści.
Oj, widzisz? Widzisz jak rozrzuca? Wszystko, co tylko przejdzie, nie?
Karciki.
Zdjęcie ci jeszcze zrobiłem, elo.
Pa, miałem osiem tysięcy, nie? osiem tysięcy miałem.
Zrób zdjęcie ducha. A, mogłem, mogłem.
Bo mogłem, mogłem.
Ale nie
Kurwa, da się otworzyć? No, kurwa, da się otworzyć.
Zrobię Znaleźliśmy karty, robią szalone rzeczy, ty.
Zamknąłeś? I pojechaliśmy, czy nie?
Ten jak strzała tam strzepnął.
Ta, ta, wziąłem sobie... Odpalę wam kamerę, co?
O kurwa, Stachu, zobacz ile, ile ty masz sanity. Zero.
Trzy, ta.
Ty, a widać moją czołówkę?
Ta.
A teraz?
No, czekaj. Nie no.
Nie.
Musisz tam przytrzymać, żeby ją włączyć.
Musisz wyjść chyba z
R chyba.
Musisz, przyci- musisz ją włączyć.
Nie.
Tak, musisz ją włączyć.
No, kurwa, trzymam R.
A to nie jest, to nie jest, to nie jest to. To masz tylko...
Hmm.
Yy, ten, nie masz tu czołówki, nie masz. Masz kamerki zamiast tego.
Dobra, chuj tam. E, co wziąłem? Wziąłem to.
Tu wszedł w sól. To pisało coś, może to się...
O co od razu?
Znaleźliśmy kartę.
Ty w ogóle teraz zauważyliście, że teraz są cztery sloty?
Jak cztery?
Cztery, łącznie z latarką.
Aha, nie wiedziałem.
Ja też nie wiedziałem. Chyba. Czemu ty tu idziesz, powiedz mi?
No bo ja się nie boję.
Się wypierdalamy.
Ja nie pani mają.
Esa, jak wszyscy to wszyscy.
Ci, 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 ci.
Jaki kurwa śmieć jebany. Dawaj, ja ci odpalam ten. Spierdalaj, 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 bo będzie huntował jeszcze. Za szafkę, za szafkę, za szafkę. Żyjesz? Bo nie oddychasz.
Żyję.
A,
Nie no, ja...
Tak?
żyje, żyje, żyje.
Co jest, dobra.
Ja tutaj sztywny Johnny.
Kurwa, ja nie wiem, po chuj wy weszliście. Ja specjalnie przyjebałem wszystkie strzały, żeby wejść i tylko...
Dead, dead, kurwo!
Czemu nie za szafkę?
Gdzie, jak, jaką miał zero procent?
Jebana suka.
No kurwa, jak wstałeś, to chyba ciężko, żebyś nie zginął.
Dobra, idziemy.
Sofła i w ziemię złapała. Nie, bo teraz uciekłem, teraz uciekłem. Ja stałem za blatem tutaj, schowany byłem grzecznie.
Nie no.
Ale nie złapało zdjęcia, wiesz o tym?
Jak nie?
Nie.
No przecież robiłem jej trzy razy.
Nie. Nie. Dobra, bo ja Bogdan wariat.
Śmieszne.
Na Steamie. Kamery nie ma. Jest kamera. Ja mam jeden procent życia. Wchodzimy.
Może już slotów nie ma na zdjęcia, dlatego nie złączyło.
Spierdalamy.
No dobra.
Dobra, zeżar.
Nie, sam nie zrobisz, to masz dwa procent sanity, wejdziesz i praktycznie masz instant tego, hunta. A nie ogarniesz jeszcze na tyle, żeby kurwa, wiesz, żeby no, no, wy- wyjebać załóżmy kadzidło, zrobić zdjęcie i jeszcze spierdalać.
No Kacper. Poziom dwudziesty drugi.
Dobra.
tysiąc pięćdziesiąt, miałem osiem tysięcy, kurwa. dziewięć, kurwa.
Co już, już kończymy, nie?
No, jak chcecie.
Się wydaje, że dziewięć tysięcy też mam, kurwa, od pięciu gier.
No to się nie opłaca, ja tego mówię. Muszę coś z tym zrobić, no.
Kończ.
No to dziękuję za obejrzenie.
Gierki bez sięga.
Miłego wam.